Czternastego lutego imieniny Walentego. Czternastego lutego imieniny Walentego. Gdy walentynek dużo dostaniesz, będzie to znak, że jesteś lubiany.
Gdy walentynek dużo dostaniesz, będzie to znak, że jesteś lubiany.
Czternastego lutego imieniny Walentego. Czternastego lutego imieniny Walentego.
Już możemy? Proszę.
Zakochała się żaba w ogórku pieczonym.
Ja brałam.
A! Ożeń się ze mną, przecież nie masz żony. Ty jesteś zielony, ja też w tym kolorze. Ładna będzie z nas para, no to ożeń się, ożeń. Jeśli zechcesz, będę mieszkać z tobą w słoju. A ogórek na to. Zostaw mnie w spokoju, nie pleć bredni, żabo, i skończ te zaloty. Nie chcę cię, boś brzydka i czuć od siebie botem. Żaba na to, jak mnie zarechocze. Ja jestem brzydka? Patrzcie go, wymoczek! Na świecie nie widział, że na to słowo, żeby żaba została paniem ogórkiem.
Daję.
Nie chcę cię, nie chcę cię, nie chcę cię znać. Chodź do mnie, chodź do mnie, rękę mi daj, prawą mi daj, lewą mi daj i już się na mnie nie gniewaj. Prawą mi daj, lewą mi daj i już się na mnie nie gniewaj. Ukłon, tak jest.